I tak już jest.
Eee, dobra. Nara. Wylałem może łez. Siema, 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 siema. Siemano. Dobra, ja muszę to sprawdzić, bo... Tak, ja to muszę na pewno wyjąć stąd. Ale teraz powinno być git. Mm. Nie wiem, co na wino. Nie wiem, co na wino. Dobra, mm, co dostałem? Nie wiem, co dostałem. Utwardzona magma i utwardzony kawałek czegoś takiego, drewna. Mm. Na dwanaście, tego nie. Nie, to sobie zostawię. E, to jeszcze schowca wyrzuciłem. Nie wiem, co wyrzuciłem. Nie wiem, co na wino. Mhm. No. Nie wiem, co na wino. Dobra, jest tak. Mm. Mówiłem, że będzie live o siedemnastej, ale jednak o siedemnastej trzydzieści, bo jeszcze grałem na Aternosie chwilkę. Dlatego. Więc no. Mm. Zapraszam. Zapraszam. Zapraszam, dobra. No i teraz jest git. Wszystko. Co on próbuje, ej? Co to jest, Tymek? No, Tymek, Tymek. Mm. Tymek, Tymek. Tymuś tutaj nasz ograniczony. Dobra, mm, tak jak ty od trzynastu lat, wiesz. Yy, ok. Yy.
E, bo z głosu co siedemnaście lat. No, X D. Mm, a to, to chcę kupić peta legendarnego żołądka epickiego trapka, no X D. No czemu nie? Mm. Mm. No. No.
Molly, chodź tu. Czekaj chwilę.
Gdzie?
Siema.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Został mnie, dopiero wbijam.
Mm, dobra, czekaj.
Piątek o dziewiętnastej jest koniec Edy.
E, co?
Piątek o dziewiętnastej jest koniec Edy.
No to w piątek o dziewiętnastej jest nowa Eda.
No.
No właśnie.
Jest koniec.
Ej, ocenisz teksturpaka?
To ekran.
No to wejdź na live'a.
Co? A!
To jest na live'a.
Live'a ma.
Mhm. W sensie, bo ja już dzisiaj o... Od której od trzynastej robiłem.
Nygy, nygy, nygy.
Od trzynastej robiłem do piętnastej grałem. Y, tego live'a miałem do piętnastej, od trzynastej ro- zacząłem i mówiłem, że około siedemnastej jeszcze będę robił, bo nudy pewnie będą.
Ej. Ej.
Hmm.
Zrobię jedną rzecz, dobra?
No, no, dobra.
Tylko... Mm.
Dobra, ja sobie...
Pokaż mi. No, pokaż streama, pokaż streama na chwilę.
Mm, ja mam czat jak coś, ja, mam, ja już czat ogarnąłem.
O, nice.
Mm, tylko teraz y, muszę sobie jakoś ogarnąć, bo ja mam ekran drugi popsuty. Nie chce mi się w ogóle, wiesz, działać, nie? I ten. I no. Więc y, w sensie.
O, masz, masz naprawioną jakość ten. O, dobra, jednak nie.
No.
Ale nie to. E, O B S-a włącz na chwilę.
Y, to muszę ci na cało udostępnić, czekaj. Mm, no.
Czekaj, bo mi nic nie pokazuje.
I patrz, bo ja tu mam takie coś, nie?
O.
I ja tutaj powinienem mieć czat, ale właśnie Nie wiem, jak sobie ten czat wkleić. Tutaj.
Teraz tak, ej.
No, no, no.
Masz mikrofon wejście, nie?
E, gdzie? No mam, no, no mam.
No tutaj na mikser dźwięku. Weź to wycisz i wycisz na chwilę urządzenie audio.
Dobra, jestem już, czekaj. Ja se, czekaj, ja se tu, to, oj, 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 czekaj, ja muszę na live'a wejść. Bo ja chyba zwaliłem. Bo ja chyba zwaliłem teraz, czekaj.
No masz tam na zakładce.
Czekaj.
No zakładka transmisja na żywo.
Jestem już, czekaj. Ja se, czekaj, ja se tu, to, oj, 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 czekaj, ja muszę na live'a wejść.
No nie tu.
Nie, bo tu jest, patrz.
Bo ja chyba zwaliłem.
No.
Nie, ten, tu nie mogę. Czekaj, bo ja to muszę zobaczyć. Bo ja chyba zwaliłem teraz, czekaj.
No masz tam na zakładce. Aha, bo ja patrzę na twojego streama na live'ie.
Czekaj.
No zakładka transmisja na żywo.
No, jestem już, czekaj. Ja se, czekaj, ja se tu, to, oj, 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 czekaj, ja muszę na live'a wejść.
No nie tu.
Nie, bo tu jest, patrz.
Bo ja chyba zwaliłem.
No.
Nie, ten, tu nie
Gdzie tu?
Siema Max.
mogę. Czekaj, bo ja to muszę zobaczyć.
Ale patrz to!
Bo ja chyba
Siema Max.
Ale patrz to!
zwaliłem teraz, czekaj.
Cicho chwilę, cicho. No masz tam na zakładce.
Siema, Max.
No mam!
No cicho bądź chwilę, bo gadam na voice'ie. Te. Aha, bo ja patrzę na twojego streama na live'ie. No zakładka
No. Kurde, ja mam to gówno.